Dzisiaj książka nietypowa. Jest to Komputerowy ćpun 2.0. Autorem jest pan Krzysztof Piersa. Jest to pamiętnik komputerowego ćpuna, czyli rzecz pisana z perspektywy kogoś, kto sam był pogrążony w uzależnieniu od gier komputerowych. Co jest tutaj zaletą, że to przedstawia od strony właśnie osoby uzależnionej to zjawisko. Jest świadectwem, które jest dobrze napisane, też literacko jest to dobrze napisane, to się dobrze czyta i które też pokazuje sposób myślenia osoby, która była uzależniona od gier komputerowych, jakby co się działo w głowie tej osoby, jak człowiek się oszukuje, żeby sobie udowodnić, że tak naprawdę to wcale nie ma w moim przypadku uzależnienia, to jest bzdura, wszyscy, którzy tak uważają, to są idioci i tak dalej. Czyli to jest coś, co warto przeczytać, żeby lepiej zrozumieć perspektywę nałogowego gracza. Przy czym na przykład bardzo duży dział ma na temat e-sportu, gdzie oczywiście, że podstawowy argument dzieciaków, dlaczego tyle grają w gry, to jest: ja będę e-sportowcem i będę zarabiał miliony. Więc takie popatrzenie, jak to z tym e-sportem tak naprawdę jest, że to jest tak samo ciężka praca jak każda inna i tak samo wymagająca ogromnej wytrwałości, wysiłków i zupełnie odmienna od grania dla rozrywki, no to to też jest warte do zobaczenia. To, co jest ciekawe, to są też takie zalecenia na koniec, jego pomysły, co można robić. Moje dziecko jest bardzo zdolne, ale leniwe i zaczęło grać. I co z tym zrobić? Gracz jedzie na weekend do drugiego rodzica i tam gra cały czas. Co z tym zrobić? Odkryłem, że dziecko gra w gry dla pełnoletnich. Co robić? Nie możemy odciągnąć dziecka od komputera, bo odetniemy go od znajomych. I tutaj są, wiecie, takie konkretne propozycje, co z tym można zrobić. Z niektórymi się zgadzam, z niektórymi mniej, ale tak czy inaczej jest to świetny punkt zaczepienia. To znaczy, że możecie sprawdzić, czy podejście pana Krzysztofa sprawdzi się w waszym przypadku. Daję wam jakieś narzędzie takie, że możecie coś wypróbować, że wychodzimy z takiego poczucia jestem kompletnie bezradny, nie wiem co zrobić i mogę wypróbować jakieś podejście, zobaczyć, podziała, nie podziała. Zwiększam swoją możliwość właśnie w ogóle reagowania na tą ogromnie trudną sytuację, kiedy moje dziecko jest uwikłane po uszy w gry komputerowe. Bardzo polecam.